Mam tutaj pojemniczki. Ponakładam w nie trochę tej naszej niby farby. Może pierwszą farbkę zabarwimy na czerwono. Dodajemy na początek nie za dużo barwnika, żeby potem można było dodać, jeżeli chcemy, żeby był kolor bardziej intensywny. A jeżeli dodamy za dużo, to już nic nie zrobimy. Następna farbka będzie zielona. Kolejna będzie żółta. I została nam jeszcze niebieska. Wiadomo, że mając takie barwniki, możemy tworzyć również inne kolory przecież, prawda? Ale my na razie zrobimy takie, jak tu widać. Wymieszamy najpierw tą farbkę z żółtym barwnikiem. Teraz dodamy jeszcze więcej barwnika. Mhm. O, jeszcze jest taka blada. A chcemy, żeby miała mocniejszy kolor. Proszę bardzo, mamy już efekty. Nasza farbka jest żółciutka. Oczywiście nie jest to taki kolor, yy, jaki otrzymalibyśmy, yy, jaki mamy, kiedy kupujemy farby. No ale jednak jest żółta. Teraz będziemy mieć farbę niebieską. Na razie jest błękitna. Może dodamy sobie, żeby była bardziej niebieska. O, już chyba niedużo mi tu zostało jej. Dodałam więcej barwnika, wtedy kolor będzie troszkę bardziej intensywny. Teraz zobaczymy, jak to będzie z farbką. Jaką? Zieloną. O, jaki ładny zielony. O, proszę bardzo, aż się ubrudziła. Za mocno mieszałam. Mamy zieloną farbkę. Możemy dodać jeszcze trochę zielonego barwnika. Zobaczymy, jaki nam wyjdzie, kiedy będzie tego barwnika trochę więcej.
Proszę. Wygląda tak. I ostatnia farbka. Może pożyczymy sobie łyżeczkę z żółtej farby. Ostatnia farbka będzie czerwona. O, proszę, grudki nawet się rozpuściły, kiedy mieszamy jeszcze dodatkowo z barwnikami. Jakieś tam resztki są, ale nie jest źle. I proszę bardzo, takie mamy oto farbki. Zobaczmy, jak się będzie nimi malować. Zielona. Wiadomo, że to nie jest to samo, co prawdziwe farby, takie gotowe. Ale cóż, mamy, mamy zieloną farbę. Niebieska. Teraz sprawdzimy sobie czerwoną. I została nam jeszcze żółta. Ciapnęło mi się tutaj trochę żółtej na niebieską, więc zobaczmy, co będzie, jak, jak wymieszamy. No właśnie, tak jak tego można się było spodziewać, zrobiła się zielona. Teraz, kiedy mamy już te nasze farbki, będziemy mogli się zająć malowaniem. Ale przecież są tutaj też inne składniki. Mamy przyprawy. Przygotujemy sobie z tej bazy, którą wcześniej przygotowaliśmy, bazy przygotowanej z samej mąki i wody, farbki pachnące. Nie będę mieszać wszystkich, bo efekt jest wtedy, kiedy możemy je powąchać, ale polecam, żebyście wy spróbowali.
Do tej naszej bazy, jak ją nazwałam, dodamy jakąś przyprawę. Hmm, ja mam ochotę na kakao. Zobaczymy, jaka nam wyjdzie, kiedy dodamy kakao. Dodam sporo kakao, bo chciałabym, żeby ta nasza yy, farbka miała dość ciemny, brązowy kolor. Ciekawe, czy to się tak uda. Oczywiście, kiedy doje, dodajemy jakieś przyprawy, w przeciwieństwie do, do tego, jak dodawaliśmy tylko barwniki, na dodatek one były yy, płynne, tutaj musimy dodać po trochu wody. Widzicie? Zdecydowanie jest za gęsta nasza farbka. Chyba że czasami do czegoś będziemy potrzebować takiej właśnie gęstej. Więc kiedy dodajemy przyprawy, musimy też odrobinę wody jeszcze dodać. Mamy już brązową farbę. Mm, słuchajcie, ja nawet nie muszę mocno wąchać, żeby czuć ten cudowny zapach kakaowy. Miam, dzieci lubią. I zrobimy sobie jeszcze jedną. Może czerwoną? Do czerwonej będzie nam potrzebna papryka. Czy ostra, czy słodka, mniejsza z tym, jaka to będzie przyprawa. Ważne, żeby była papryka. No i dodajemy jej dosyć sporo. Czy ona będzie czerwona, czy ona będzie bardziej brązowa, pomarańczowa? No właśnie, te farby z przypraw, one nie będą miały takich barw wyraźnych. O, patrzcie, ona bardziej jest pomarańczowa. Takich, że o właśnie, wrzuciliśmy paprykę i nam się wydaje, że będzie czerwona. No niestety. To nie to, ale za to jak pachnie. W przypadku tych farbek ważne jest właśnie też to, żeby one po prostu pachniały. Nie dość, że będzie można coś namalować, to jeszcze na dodatek będzie po prostu przyjemnie. Spróbujmy, jak będzie nam się nimi malowało.
Obrazek wykonany taką farbą będzie działał nam jak odświeżacz powietrza. Można malować pędzelkami, tak jak ja maluję, a można też po prostu paluszkami. Będzie to też przyjemne. Dodatkowa przyjemność, nie dość, że wąchamy, to jeszcze dotykamy, bo przecież kiedy wrzucimy przyprawę, to i zmieni się konsystencja farby. O, proszę, jaka brązowa. Pewnie gdybym dodała tego kakao jeszcze więcej, wyszłaby jeszcze bardziej brązowa. Może kiedy, jeżeli nam zostało jeszcze tutaj trochę tej naszej bazy, to wrzucimy coś jeszcze. Może, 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 może curry? Zobaczymy teraz jeszcze tą ostatnią naszą farbkę. Widzicie? Jest taka trochę żółta. To takie nasze ekologiczne farby. Mam nadzieję, że wykorzystacie któryś z tych pomysłów, a może wszystkie. Za chwilę zobaczycie, jakie jeszcze można wykonać farbki, wykorzystując tylko te składniki, które mamy tutaj na stole. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.